Cześć, witam serdecznie, z tej strony Arkadiusz Arkadikuss, Woźniak gamingowy, przegląd tygodnia, odcinek numer, jeśli dobrze pamiętam, 173. Witam was serdecznie i jak widzicie, kamera jest troszeczkę inaczej ustawiona, moja twarz jest prześwietlona wręcz, no bo korzystam z innego ustawienia, bo w okno tak daje słońce, że nawet roleta na to nie pomaga i nie było mnie widać w ogóle. Tak więc jestem biały, niestety to tylko pokazuje, że tym bardziej muszę troszeczkę zainwestować w jakieś studio, bo to, co tu się dzieje, to jest masakra. Ale wszak nie dla oglądania mojej mordy oglądacie GPT. Tak więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku właśnie między innymi to Valorant za 2000 zł. Sony zaprezentowało pada do PlayStation 5. Czyżby nadchodziło Kingdom Come Deliverance 2? A ja wam powiem jeszcze zanim zaczniemy GPT, że to jest chyba pierwszy raz, kiedy po tylu latach kupowania różnych kolekcjonerek jedna mi się przyda praktycznie w życiu. Słuchajcie, od czwartku musimy nosić maski. Wszyscy, znaczy w sensie nie tylko te medyczne, tak, byleby czymkolwiek zasłonić twarz. No i przydała mi się moja edycja kolekcjonerska pierwszej części Watch Dogs. Proszę bardzo. Oto ona, mówimy tutaj o Vigilante Edition, tak, stała grzecznie na półce x lat i ma poza tam czapajką coś takiego. A gdzie to jest przód, tył? Bęc. Coś takiego. Nie wiem, tak żeby się nie zasłaniać. Godna poza. Słuchajcie, przyda się do wszystkiego. Można biegać, można chodzić, nie zasłania, nie, na niczym nie wisi, po prostu zakładacie to jak szalik. Zresztą widzicie to teraz na ekranie. To taka ciekawostka, jak się okazuje, warto mieć edycje kolekcjonerskie gier, ale poza takimi pierdołami, gadaniem o takich pierdołkach, no to zapraszam was teraz na GPT 173. Lecimy. Dobra, postarałem się to jeszcze jakoś przyciemnić, ale jak widać niewiele to daje. Cóż, wracamy do newsów i nie ma co zaprzeczać, że najważniejszym newsem minionego tygodnia jest to, że Sony zaprezentowało nam nowego pada, w zasadzie no nie nowego pada, tylko pada do nowego systemu, czyli PlayStation 5 i zamiast DualShock, nie wiem, 5, nazywa się to DualSense. I co my tu mamy? Ewolucję, ale nie rewolucję, przed którą nawet samo Sony chciało się bronić, woląc korzystać z owoców DualShock 4. Zgodnie z zapowiedziami mamy adaptacyjne triggery, które będą nam odpowiednio ciążyć, gdy będziemy na przykład wjeżdżać samochodem w górę, czy jak podaje jako przykład samo Sony, podczas naciągania łuku. Do tego mamy haptyczne wibracje, które oferują, no, tak mówiąc po ludzku, szerszy zakres wibracji, przez co nie będziemy czuć takich samych wibracji podczas driftowania samochodem i przyjmowania wybuchu granatu na twarz. Co jeszcze? Wbudowany mikrofon, zmiana przycisku Share na Create, lekka zmiana ergonomiki pada, co zresztą widać na zdjęciach, czego na nich może jednak nie być widać, to delikatna zmiana kąta nachylenia triggerów dla wygodniejszego korzystania. Tyle, że to spotkało się z dużą falą krytyki, bądź bardziej obaw. Bo nawet na oficjalnej grafice widzimy, że gdy DualSense leży przykładowo na stole, dotyka triggerem tego właśnie stołu. I to był mankament też DualShock w tym aktualnym PlayStation 4, gdzie powiedzmy ustawiliśmy sobie film, odpalamy, Benz X poleciał, film już się zaczął, kładziemy pada, pff, przewinęło nam się, no bo tak bardzo delikatny był ten trigger, że kładąc go na stole, przesunęliśmy film o jakąś tam część. I tutaj właśnie 3,5 tysiąca postów we wątku z obawami na temat DualSense właśnie pod tym względem powstało na Reddicie. Sony do tej pory jakoś tam się oficjalnie do tego nie odniosło, ale cały czas nakręca i namawia, żeby pisać do nich wszelkie tam obawy, wszelkie tam spojrzenia pełne krytyki nawet, ponieważ też nieraz udowodnili, że po prostu czytają to i biorą to pod uwagę. Tak więc jeżeli wy też macie jakieś takie obawy, a jesteście zarejestrowani na Reddicie i ogarniacie chociaż trochę angielski, możecie takie obawy wyrazić w tym wątku, ale my wracamy dalej do DualSense 5 i już nie w tym negatywnym sensie. Ostatnią zmianą w dobrą tym razem stronę jest usunięcie wielkiej diody z tyłu, by oszczędzić baterię, a będzie nam ona się wyświetlać niejako spod touchpada. Mądre to to i eleganckie. Zaprezentowano nam póki co biało-czarny model oraz chyba czarny. Mi z tego, co wam pokazałem do tej pory, podoba się najbardziej czarny, pomijam tutaj wizualizację graczy, tylko właśnie problem jest taki, że ten cały czarny też niekoniecznie musi być oficjalny i czy to nie jest jakaś wizualizacja. Tak więc podoba mi się czarny, ale jak będzie trzeba, będę korzystał z tego biało-czarnego, co to wygląda jak kulturysta z Family Guy'a. A jeśli żaden wam się nie podoba, to internet, jak dobrze wiecie, jest potężny i ci bardziej kreatywni jego użytkownicy zaczęli wrzucać swoje propozycje tego, jak DualSense mógłby wyglądać. Oczywiście na podstawie pada od razu powstały koncepcje samej konsoli. No i najważniejsza informacja z tego całego newsa, Jim Ryan, czyli CEO Sony Interactive Entertainment, można powiedzieć oficjalnie przyznał, że premiera Sony PlayStation 5 będzie oficjalnie w roku jeszcze 2020. Naprawdę nie sądziłem, że tyle lat po recenzji dla IGN polskiego postala, czyli Hatred, jeszcze do tej gry wrócę z newsem. O co chodzi? Wszyscy wiemy, czym jest Nintendo, prawda? Fajna, rodzinna, niemal dziecięca konsolka, przy której można się zrelaksować, poruszać, odpocząć, dać dziecku pograć.
I just fucking hate this world and these human worms feasting on its carcass.
I właśnie na nią Destructive Creations wydaje swoją grę pełną przemocy, nienawiści i bezbożności. W Hatred nie zagramy na Xboxie, nie zagramy na PlayStation 4, no ale będziemy mogli się przy nim zrelaksować po ciężkich sesjach w Mario czy w Zelda. W sumie można się ucieszyć, że kolejna polska produkcja wylądowała na Big N.
Riot Games ma jakiś dziwny wpływ na ludzi. Okazuje się, że Valorant stało się luksusem. Jeśli nie wiecie, co to za tytuł, to tak w wielkim skrócie połączenie Overwatcha i Counter-Strike'a, gdzie cel i taktyka jest tak samo ważna jak odpowiednie korzystanie ze swoich zdolności. I w sumie posiadanie umiejętności różnych postaci nie dziwi, wszak gra powstaje w czeluściach Riot Games, o czym już wspomniałem. Gra znajduje się w fazie zamkniętej bety, więc jak się nie dostało zaproszenia podczas oglądania streamów na Twitchu, to trzeba się obejść smakiem. Trudno, nie pierwszyzna. Ale nie dla wszystkich. Okazuje się, że dostęp do takiej bety jest sprzedawany przez graczy, którzy dostali zaproszenie. Niektóre konta chodziły na eBayu nawet za ponad 2000 zł, gdzie sama gra ma być darmowa. Riot oczywiście tego nie toleruje i właśnie poinformowało, że zbanowało całą kupę kont, zarówno tych, którzy konto sprzedali, jak i tych, którzy je kupili. Jak dzieci. Znaczy w sumie, wiecie, jeżeli ktoś sprzedał dostęp do konta za ponad 2000 zł, no to tylko mu pogratulować, że znalazł frajera, tak? Dostał bana, okej, ale dwa koła przytulił. Wygląda na to, że Warhorse Studio przygotowuje dla nas Kingdom Come Deliverance 2. Troszeczkę z zaskoczenia. Co prawda wniosek taki pochodzi z ich wpisu na Twitterze, gdzie studio chwali się otrzymaniem mieczyków i tarczy do motion capture, ale chyba założenie, że chodzi o Kingdom Come 2, a nie coś innego, jest raczej bezpieczne, nie sądzicie? Samo studio mocno się rozrasta, zatrudniając już ponad 100 osób i nadal szukając nowych, co wyraźnie wskazuje, że zamierza pracować nad jakimś potężnym projektem. I oby, i oby, bo Kingdom Come Deliverance to jest taka prawdziwa perełka tej generacji i naprawdę warto ją ograć. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to kupcie ją sobie, zróbcie sobie dobrze naprawdę fajnym kawałkiem kodu. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dzisiejszy gamingowy przegląd tygodnia, mimo tego, że znów krótki, przypadł wam do gustu i jeśli tak było, dajcie łapkę w górę. Obiecuję, że następny odcinek nie będzie już taki prześwietlony, przynajmniej mam nadzieję, że będzie padało, albo postaram się ogarnąć jakiś koc, żeby zasłonić okno, żeby no, nie było tak biało. A w każdym bądź razie usłyszymy się za tydzień. Mam nadzieję, że będzie lepiej pod względem technicznym i że wy będziecie ze mną. Trzymajcie się. Cześć! Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Orion, Chudzisław. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.